Cześć! Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na troszkę inny temat, a dokładnie postanowiłam Wam się przedstawić, bo w sumie to zdałam sobie sprawę z tego, że ja Wam się nie przedstawiłam. Nagrywam dla Was filmy, a tak naprawdę nie powiedziałam nic o sobie, a fajnie, żebyście wiedzieli tak naprawdę, kim jestem, co robię, gdzie działam i jak ja to wszystko widzę. Więc od początku jestem agentem nieruchomości od ponad dwóch lat. Działam na rynku łódzkim głównie, w Łodzi i w okolicach. Pracuję w biurze Freedom Łódź Centrum. Więc tak, zaczęło się od tego, że od początku pracuję w Freedom Łódź Centrum. Wybrałam to biuro, ponieważ chciałam pracować na tak zwanej wyłączności. Na wyłączności dlatego, wyłączność polega na tym, że tylko ja się zajmuję daną nieruchomością, daną ofertą, tak? Nie, wyłączność wybrałam dlatego, że jeżeli ja podejmuję się jakiejś sprzedaży, jakiegoś działania, to ja chcę to zrobić od początku do końca, chcę mieć pewność. Jeżeli ja prowadzę sprzedaż, to po prostu robię to jak najlepiej, daję z siebie maksimum i, i dlatego właśnie wyłączność, bo wiem, że ja za wszystko odpowiadam. Jest to czasami bardzo ciężkie, natomiast sprawia mega satysfakcję i dlatego właśnie wyłączność taką wybrałam, tak? Wyłączność oczywiście jest ciężej nawiązać kontakt z klientem, żeby klient wyraził zgodę na współpracę z nami, ponieważ no, w Polsce jest takie przekonanie, tak, że samemu się lepiej sprzeda. Nie będę na ten temat, wiecie, dyskutować. Ja wiem, co robię, wiem, jak działam i klienci, którzy ze mną współpracowali, też wiedzą, jak działam. Ale wracając do tego tak naprawdę, kim jestem i jak działam. Tak jak Wam mówiłam, na początku działam na rynku łódzkim w głównej mierze. To w głównej mierze, ale również działam w całej Polsce, co dla niektórych jest zaskoczeniem. Mi sprawia przyjemność podróżowanie i jeżeli kontaktują się ze mną klienci, którzy chcą sprzedać nieruchomości w innych lokalizacjach w całej Polsce, to dlaczego nie, tak? Sprzedawałam niedawno mieszkanie w Kołobrzegu, mieszkanie w Oleśnicy pod Wrocławiem, dom koło Częstochowy, koło Radomska dokładnie, w miejscowości Grzebień. Naprawdę było parę, parę tych nieruchomości. W tej chwili jeszcze mi została działka inwestycyjna we Władysławowie spoza terenu województwa łódzkiego. Więc jak widzicie, nie zamykam się na teren tylko łódzki. No po prostu tak, <laughs> tak mi się podoba. Ja lubię podróżować, więc dodatkowo zwiedzam nowe miejsca. Wcześniej nigdy nie byłam w Kołobrzegu, a dzięki ofercie mogłam, tej ofercie sprzedaży mieszkania, mogłam poznać Kołobrzeg, więc naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna sprawa i ja się po prostu nie zamykam, więc na takie pytanie jest, na jakim rynku działam, bo często mam takie pytania na innych portalach społecznościowych. Działam w całej Polsce, docelowo tutaj na miejscu w województwie łódzkim, ale oczywiście wszędzie, gdzie byście chcieli, tak?
To, to mniej więcej to, jeżeli chodzi o pracę, tak? Tak jak Wam powiedziałam, ja pracuję od ponad dwóch lat we Freedom Wood Centrum. Wcześniej skończyłam studia podyplomowe na kierunku pośrednictwo w obrocie nieruchomościami na uczelni Łazarskiego. I dużo mnie nauczyło biuro i tak naprawdę kontakty z klientami, spotkania, notariusze i tak naprawdę to jest branża, w której cały czas się trzeba rozwijać, cały czas się trzeba uczyć, cały czas trzeba słuchać klientów i rozmawiać i poznawać ich, tak? Cały czas się coś zmienia i taka właśnie jest ta branża i to mi się bardzo podoba, że ona jest taka mm, niestała, że tu się cały czas coś dzieje, jest dynamika, są ci ludzie, są naprawdę czasami bardzo trudne sytuacje, bardzo stresujące, bardzo nerwowe. No ale jak się już rozwiąże tą sprawę, jest super finał, to po prostu jest taka mega, mega frajda. Dla mnie osobiście największą satysfakcją jest, kiedy przekazuję już nieruchomość, jesteśmy u notariusza, potem przekazuję nieruchomość i klient sprzedający i kupujący są uśmiechnięci, zadowoleni. To jest dla mnie mega, mega wielka satysfakcja. Dziękują mi za całą transakcję, a dodatkowo polecają mnie, tak? A dla mnie polecenia to jest najważniejsza, <laughs> najważniejsze docenienie mnie w tej branży, tak? I mojej pracy, bo jeżeli ktoś mnie poleca, to znaczy, że jest zadowolony, podobało mu się i nie będzie się wstydził, w cudzysłowie, polecić mnie komuś innemu. Więc tak wygląda moja praca. Moja praca polega na kontaktach non-stop z klientami, na prezentacji nieruchomości, na spotkaniach z klientami, nawiązywaniu współpracy z nimi, tak? Potem na prezentacji tych nieruchomości. Częściej ja pracuję z klientami sprzedającymi niż kupującymi, ale oczywiście obsługuję również klientów kupujących. To znaczy, że chodzę z nimi po nieruchomościach, pomagam im znaleźć daną nieruchomość. A z klientami sprzedającymi to pomagam im sprzedać, tak? Zajmuję się sprzedażą tej nieruchomości, zajmuję się wszystkim dookoła, co dotyczy sprzedaży, tak? Mamy bardzo duży marketing we Freedom Nieruchomości i to wiem, jak działa. Ja mam bardzo dużą sprzedaż i bardzo mi dobrze idzie i oby tak dalej na portalach społecznościowych. I powiem Wam, że jakoś tak od początku i dzięki temu, od początku mi tak szło i dzięki temu też postanowiłam zacząć nagrywać YouTube'a i zacząć dzielić się z Wami wiedzą, bo e, tak samo na TikToku czy na Instagramie, bo uważam, że jeżeli mogę Wam w czymś pomóc, mogę Wam w czymś doradzić, nie wszyscy jesteście z Łodzi, nie wszystkim mogę Wam pomóc, tak? To po prostu w ten sposób mogę Wam powiedzieć, co się dzieje na rynku, jak wygląda rynek, coś Wam mogę doradzić, na co zwrócić uwagę. Naprawdę bardzo, bardzo wielu sprawach pomagam. I uważam, że powinniście to wiedzieć, bo nie każdy o tym mówi, a to są bardzo ważne sprawy. Tak naprawdę po to jesteśmy, żeby Wam też pomagać, doradzać, nie tylko kiedy współpracujemy, tak? Takie jest moje zdanie. I bardzo ważna sprawa jest, którą ja podkreślam często, w, przeważnie na YouTubie, że jeżeli opowiadam o sytuacji na rynku, tak był taki film Nieruchomości kontra COVID, Opowiadam tam o sytuacji na rynku i podkreślam to, że to jest moje zdanie, tylko i wyłącznie moje zdanie i to jest moja opinia. I nie chcę, żeby się ktoś, nie wiem, ktoś ma inną opinię, ma do tego prawo. Podkreślam, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. I jeżeli ktoś chce, to je słucha, jeżeli nie, to nie. Mam nadzieję, że słuchacie. Ale to jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że to jest moja opinia, ja się z Wami dzielę wiedzą, ja się dzielę tym, co, co mogę Wam przekazać, co Wam może pomóc, czy właśnie na co zwrócić uwagę przy zakupie mieszkania, tak? Też był taki film. Naprawdę staram się Wam e, bardzo dużo rzeczy podpowiedzieć, będę nadal podpowiadać, oczywiście, bo jak mój kanał dopiero się rozwija, jest tam kilka filmów, czy już kilkanaście w sumie, <laughs> nawet nie wiem. Na pewno będę się dalej rozwijać. Oczywiście nie będę cały czas Wam opowiadać o nieruchomościach, tak? Cały czas zastanawiam się, jak ten, jak ten mój kanał rozwijać, żeby był dla Was ciekawy. Więc jeżeli moglibyście mi dać znać też w komentarzach, byłoby super, będę Wam bardzo wdzięczna. Natomiast tak jak mówię, no cały czas y, będzie się rozwijał, będę chciała Wam jak najwięcej rzeczy podawać, ale nie tylko związanych z nieruchomościami, takich wiecie, suchych, e, suchych tematów. Będę chciała wejść z Wami w relacje, mam nadzieję, że będą fajne relacje, bo tak jak mówię, rozwijam social media cały czas, powoli YouTube, YouTube'a, tak, Instagram w czasie koronawirusa najbardziej rozwijam. Sprawia mi to wielką przyjemność, tak jak mówię, ja pracuję non-stop praktycznie przed kamerą, pokazuję Wam nieruchomości też na Facebooku czy na Instagramie, e, nagrywam filmy z mieszkań. Uważam, że jest to fajna sprawa, bo inaczej jest zobaczyć nieruchomość e, nagraną i pokazywaną z perspektywy na przykład jak mojej jako agenta, e, niż widzieć tylko suche, gołe zdjęcia, tak? Bo w moich ofertach zdjęcia odzwierciedlają, jak wygląda dana nieruchomość, bo po prostu ja nie zakłamuję rzeczywistości, w cudzysłowie, bo szkoda jest czasu mojego i waszego, tak? Ja Was szanuję i chcę, żebyście mnie też szanowali i, i przede wszystkim szanujmy swój czas i swoją pracę. Dlatego nie chcę, żebyście przyjechali na daną nieruchomość i dowiedzieli się, że nieruchomość, czy tam mieszkanie, czy dom wygląda zupełnie inaczej na zdjęciach niż normalnie. Więc tak, no to jak wiecie, tak pracuję od ponad dwóch lat. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Jestem też licencjonowanym agentem nieruchomości. Tak naprawdę to chyba dwa razy się ktoś mnie zapytał o to, czy jestem licencjonowanym agentem. A dlatego, że od dwa tysiące czternastego roku zawód agenta nieruchomości został uwolniony i egzaminy są już niepotrzebne, nie trzeba być licencjonowanym agentem. No ja jestem, bo tak jak mówię, dzięki temu, że byłam na studiach podyplomowych, miałam możliwość zdania egzaminu. No i to zrobiłam. Więc jestem licencjonowanym agentem. Naprawdę bardzo lubię swoją pracę, tak jak Wam mówię. Jest to naprawdę czasami bardzo, bardzo ciężka praca, bardzo stresująca, bardzo nerwowa, ale sprawiająca mega, mega satysfakcję. Oczywiście jest to praca nie dla każdego, bo z tym się też trzeba liczyć, bo mam bardzo dużo zapytań od osób prywatnych, na co zwrócić uwagę, jak się chce zostać agentem, Tak naprawdę od czego zacząć, co, co zrobić, żeby w ogóle zacząć. Więc tak naprawdę nagram Wam chyba też taki film, tak sobie postanowiłam ostatnio, bo mam ostatnio coraz więcej takich zapytań, więc postanowiłam, że nagram Wam taki film. Mam nadzieję, że będzie ciekawy, to będzie taka pigułka, pigułka wiedzy, jak ja to zrobiłam i na co powinniście zwrócić uwagę, jak ja bym teraz, jakbym teraz szła na rekrutację, tak? Bo miałam rekrutację normalnie. I powiem Wam akurat, jak wyglądała ta rekrutacja. Więc tak jak mówię, agentem jestem od ponad dwóch lat, działam w całej Polsce, szczególnie w województwie łódzkim. Co Wam mogę więcej powiedzieć o sobie? No mam trzydzieści siedem lat, dobra, przyznam się, <laughs> okej, trzydzieści siedem lat. Jestem mamą dziewięciolatka, małego piłkarza i żoną. Tak naprawdę w, w życiu prywatnym jest wszystko ok, więc <laughs> oby tak dalej. Natomiast e, główną częścią mego życia jest tak naprawdę praca, bo jest to bardzo e, również czasochłonna praca, zajmująca dużo czasu i bardzo dobrej organizacji, organizacji całego swojego wolnego czasu tak naprawdę, jeżeli go nazwiemy, jeżeli taki czas jest, bo ja oprócz tego, jeszcze powinniście wiedzieć, oprócz tego, że jestem agentem nieruchomości, to jestem również brokerem ubezpieczeniowym. Przez wiele lat pracowałam w ubezpieczeniach, w likwidacji szkód, więc praca w likwidacji szkód też ułatwia mi pracę w nieruchomościach, bo od razu wchodząc do nieruchomości potrafię zwrócić uwagę na różne szczegóły, na które nikt inny nie zwrócił e, uwagi. Natomiast jestem również brokerem ubezpieczeniowym i tak naprawdę staram się łączyć e, cztery funkcje, tak? Matki, żony, agenta nieruchomości i brokera ubezpieczeniowego. I dzięki temu, że jestem osobą e, poukładaną, nie do tak w dziewięćdziesięciu procentach, to mi się udaje. Na szczęście mąż mi dużo pomaga, rodzice mi pomagają, więc daję radę, ale jeżeli ktoś naprawdę chciałby zostać agentem nieruchomości, to musi poświęcić mnóstwo czasu, bo ta praca wymaga mnóstwa czasu. Ja, żeby dojść do tego momentu, w którym jestem teraz, żeby tak naprawdę ja tylko działam w tej chwili z poleceń, to tak jak mówiłam Wam, to jest dla mnie największa wartość, że ktoś mnie poleca i ja działam z poleceń. To zajęło mi to rok czasu, żeby dojść do tego momentu, w którym jestem i, i być po prostu szczęśliwym i zadowolonym, bo jest naprawdę stresująco, czasami można nawet przez kilka miesięcy nie mieć wynagrodzenia. Więc no, z tym się też trzeba liczyć, ale to tak jak mówiłam, powiem Wam w oddzielnym filmie, gdzie nagram o byciu agentem, jak zostać agentem nieruchomości, jak to wszystko działa. Więc to tak pokrótce u mnie, tak jak mówiłam, agent nieruchomości, gdzie działam, już działam na wyłączności. Właśnie jeszcze jedna ważna rzecz. Wyłączność, na której ja działam, to jest podstawowy system pracy w Stanach Zjednoczonych i w Anglii. I właśnie to mi się podobało i dlatego też zdecydowałam się na wyłączność, bo wiedziałam, jak to działa właśnie na podstawie pracy agentów ze Stanów Zjednoczonych.
To jest dla mnie bardzo ważne, bardzo fajne, że działam i tylko ja odpowiadam za wszystko, ja się wszystkim zajmuję i, i to ja muszę zrobić wszystko, żeby sprzedać nieruchomość, tak? Albo pomóc klientowi zakupić nieruchomość. Więc jeżeli, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to tak jak mówię, piszcie pod spodem, zapraszam. Mam nadzieję, że pokrótce Wam trochę opowiedziałam o sobie. Jeżeli byście chcieli, żebym jeszcze coś opowiedziała o sobie, to, to bardzo chętnie. A może jeszcze powiem, co <laughs> lubię tak naprawdę jeszcze, bo przepraszam, nie powiedziałam w sumie o moim hobby. Lubię bardzo podróżować, lubię czytać książki, czytam ich dużo, lubię grać w piłkę nożną z synem. No i przede wszystkim <laughs> ja mam takie mało kobiece hobby, czyli lubię piłkę nożną, lubię oglądać piłkę nożną, więc, więc to jeszcze właśnie z moim hobby: podróże, czytanie, zabawa, gra w piłkę i, i, i tak naprawdę oglądanie piłki nożnej. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli będziecie, tak jak mówiłam, jakieś pytania mieli, to piszcie w komentarzach. Nagram Wam oddzielny film o tym, jak zostać agentem nieruchomości. I tak. No i to chyba wszystko. Więc dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się w skrócie przedstawiłam. Dziękuję, że mnie subskrybujecie i mam nadzieję, że będzie nas więcej i że będzie się moje konto rozwijało i tak jak mówię, obiecuję Wam i nie będzie tylko w nieruchomościach. Postaram się to jakoś rozwinąć, ale dajcie mi jeszcze chwilkę czasu, bo tak jak mówię, dopiero zaczynam i próbuję to wszystko jakoś wymyśleć, jakiś fajny pomysł na, na ten kanał. Dziękuję Wam bardzo, pamiętajcie, subskrybujcie, jeżeli możecie, dajcie dzwoneczek i dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!